Dzień dobry. Kiedy przedstawiałam film Todda Phillipsa, Joker, obraz, który głęboko mnie poruszył, wskazując Wam, że zawarte w nim motywy, a także dający do myślenia wątek głównego bohatera i zakończenie filmu to bardzo bogaty materiał wart obejrzenia, a także wart wzięcia pod uwagę podczas różnego rodzaju prac pisemnych, to w komentarzach pod filmem pojawiła się prośba, aby odnieść się do innych obrazów filmowych, które warte są według mnie polecenia. No więc jak mogłabym postąpić inaczej i odmówić Wam takiego komentarza? Przypominam jednak, że kiedy będę mówić o kolejnym filmie, to będę tutaj, proszę wybaczyć niepolskie słowo, spoilerować. Czyli będę, proszę Państwa, mówić o treści, a zatem jeżeli jeszcze tego filmu nie oglądaliście, to się powstrzymajcie, a będę mówić na temat obrazu Parasite, najlepszego filmu nieanglojęzycznego, który otrzymał w tym roku Oskara. Myślę, że tym bardziej warto, zwłaszcza po ostatnich rewelacjach w amerykańskiej polityce. Jeżeli ktoś czyta wiadomości, to wie, do czego tutaj pije. Natomiast dla mnie Parasite jest obrazem niesamowitym, proszę Państwa, bo z jednej strony łączy w sobie i elementy kina takiego, powiedziałabym, komediowego. Jest tam również bardzo dużo takiej groteski, ale nie brakuje też takiego i thrillera, i takiego filmu obyczajowego, psychologicznego. Przyzwyczailiśmy się do tego, że obrazy mówiące o nierówności społecznej, obrazy mówiące o takim, powiedziałabym, wykluczeniu społecznym z reguły są śmiertelnie poważne. Tymczasem ten film zauroczył mnie zupełnie innym klimatem, taką mieszaniną stylów, ale w gruncie rzeczy, zważywszy zakończenie obrazu Parasite, nie mogę powiedzieć, że jest to film śmieszny, że idzie się do kina na komedię, bo faktycznie jest zupełnie inaczej. To jest ten typ filmu, który pozostaje Wam bardzo długo w umyśle, bardzo długo w pamięci i rodzi wiele pytań, na które później będziemy szukać odpowiedzi. Bong Joon-ho moim zdaniem całkiem słusznie otrzymał Oskara w tej kategorii, bowiem w każdym społeczeństwie istnieją takie szerokie, ogromne wręcz ziejące pustką przepaści pomiędzy tymi, którzy gromadzą niewyobrażalne bogactwa, a tymi, którzy żyją na samym dnie drabiny społecznej. I faktycznie tego dotyczy ten film. Poznajemy rodzinę pana Kim, jego syna, który nie dostał się na studia, jego córkę, um, która również nie ma stałego zajęcia, żonę, no i samego pana Kim, który jako doświadczony kierowca powinien mieć zajęcie, a jednak mimo wszystko wszelkie jakieś pomysły związane z założeniem własnego biznesu niestety nie udają się. Przerażające jest miejsce, w którym rodzina pana Kim musi mieszkać. To jest taka e, suterena jakiegoś bardzo mm, dużo większego budynku, ale bieda, którą tam widać i te wszędzie uciekające, wpełzające pod meble karaluchy są porażające. E, Ci ludzie żyją rzeczywiście na skraju biedy, a scena, w której e, syn poszukuje internetu w telefonie i, prawda, musi chodzić po całym mieszkaniu, żeby go znaleźć, szczególnie jakoś tak do mnie przemówiła w kontekście dzisiejszych czasów, czasów, w których prawdopodobnie nawet nie wyobrażacie sobie, żeby chodzić po domu i szukać tego internetu, tego zasięgu gdzieś w okolicy sufitu. W każdym razie, proszę Państwa, ta bieda jest dojmująca. Ci ludzie nie mają zajęcia, ale wszystko zmienia się z chwilą, kiedy przyjaciel syna postanawia poprosić go o pomoc. Mianowicie udziela on korepetycji u wyjątkowo bogatej rodziny Parków. No i oczywiście mając świadomość, że chłopiec nie dostał się na studia, ale angielski dość dobrze zna, twierdzi, że może go polecić, że w zasadzie prawie ma dyplom z filologii, więc na pewno tę posadę przyjmie. No i tu, proszę Państwa, są takie elementy czarnego humoru, takie komediowe, bowiem mamy tutaj do czynienia z taką wyjątkowo ciekawą sytuacją, w której te dyplomy są drukowane, prawda? Okazuje się, że siostra chłopca ma niesamowite zdolności graficzne. Ten dyplom jest podrobiony, ale oczywiście jeszcze z początku młodzieniec ma pewne opory, wyrzuty sumienia. Obiecuje, że dostanie się na studia, więc tak jakby tylko przedwcześnie drukuje sobie dyplomy, które będą mu się jeszcze należały. Rodzina Parków jest, tak jak powiedziałam, kosmicznie bogata. Mieszkają w domu, o jakim rodzinie pana Kim nigdy no nawet nie śniło się. I szybko wykorzystuje tę sytuację nasz młodzieniec, bowiem okazuje się, że jest to także szansa na to, aby mogła zatrudnić się jego siostra, udając rzecz jasna wybitną znawczynię dziecięcych charakterów i pomagając w lekcjach rysunku młodszemu synowi państwa Park. Przy czym dla mnie to też jest taki elemencik komediowy, bo siostra naszego bohatera fantastycznie wchodzi w rolę takiej, powiedziałabym, wyjątkowo dostojnej, żeby nie powiedzieć wyniosłej, ale bardzo mądrej i stanowczej nauczycielki. Więc pojawia się, proszę Państwa, kolejna okazja. Pan Park oczywiście pilnuje, aby wszystkie relacje pomiędzy jego pracownikami a jego rodziną były bardzo poprawne, ale oficjalne, żeby ta granica pomiędzy ludźmi nie została jednak przekroczona.
Niemniej jednak rodzina Kimów postanawia wykorzystać okazję. Wkrótce do obsady stanowisk za pomocą pewnej niemiłej intrygi dołącza kierowca w postaci pana Kim, a następne chyba zadanie, najważniejsze, które sobie stawiają bohaterowie, to jest przyłączenie do tego cudownego statka pracowników pani Kim. No i tutaj oczywiście trzeba się natrudzić. Intryga jest snuta bardzo grubymi nićmi, wręcz powiedziałabym okrutna w stosunku do dotychczasowej gospodyni, bo wykorzystują tutaj pewien mechanizm jej alergii. I wszystko zaczyna się układać po ich myśli. Jest wręcz cudownie. Nie wspomniałam przy okazji, że mamy tam motyw pewnego magicznego kamienia, który przynosi ze sobą do rodziny Kim ów przyjaciel student i mówi, że ten kamień ma im od tej pory dostarczyć pieniędzy, ma być takim um, magnesem na bogactwo. Oczywiście wydaje się, że to się spełnia. Oni zaczynają zarabiać bardzo dużo pieniędzy, pracują u niezmiernie bogatych ludzi i czy to czyni ich kimś lepszym? Czy oni nadal są karaluchami? W pewnym momencie mamy taką, powiedziałabym, wręcz sielankową scenerię, kiedy Kimowie zostają sami w domu Parków, raczą się różnego rodzaju przysmakami i alkoholem, ponieważ państwo Park wspólnie z dziećmi wyjechali na wycieczkę. Jednak deszcz i rzeka, która się wylewa ze swych brzegów, psuje te plany, iż państwo Parkowie bardzo szybko wracają do domu. Rodzina Kimów musi natychmiast wręcz pozbierać te wszystkie swoje elementy zabawy, prawda? I chowają się pod kanapy. To troszeczkę tak jak karaluchy, to jest taka symboliczna scena, bo te karaluchy robiły dokładnie to samo w momencie, kiedy był u nich w tym starym mieszkaniu. Proszę Państwa, jednak ale przychodzi moment zwrotny. Okazuje się, że piwnica w domu Parków skrywa niewyobrażalną tajemnicę. Że ukrywa się tam człowiek, że ukrywa się tam jej mąż już od czterech lat. Że pozbawienie jej pracy, źródła zarobku jest jednocześnie pozbawieniem jej męża szansy na to, żeby mógł dostać jedzenie. I co w tej sytuacji robić? Być może zdradziła Wam już bardzo dużo z tego filmu, być może będziecie mieli ochotę obejrzeć go samodzielnie, ale dlaczego uważam, że warto podejść do tego obrazu, warto go zobaczyć? Nie chodzi tylko o elementy humoru, bo tak jak powiedziałam, finał tego filmu jest tragiczny i rodzi bardzo dużo pytań, ale moi drodzy, często podejmuje się temat taki jak konwenanse, jak uwięzienie człowieka w pewnych schematach i rolach społecznych, temat tej przepaści społecznej pomiędzy tym niewielkim procentem społeczeństwa, któremu się powiodło, i tą przeważającą wręcz ogromną liczbą tych ludzi, którym niestety życie, których życie nie okazało się takie łaskawe, których los potraktował bardzo okrutnie.
Jest pytanie też o taki motyw, w zasadzie bardzo dla mnie ciekawy, do czego jest w stanie posunąć się człowiek, żeby zdobyć to, czego pragnie. Do czego, proszę Państwa, możecie się posunąć? Do jakiego rodzaju kłamstwa, intrygi, hipokryzji, udawania kogoś, kim nie jesteście, ażeby pomóc tym, których kochacie, ażeby w jakiś sposób zmienić swoje życie. Czy zmiana mojego życia oznacza tak naprawdę kłamstwo i oznacza skrzywdzenie innych ludzi, bo tam z tą krzywdą mamy bardzo dużo do czynienia. Na przykład myślę tutaj o gospodyni, którą w wyjątkowo okrutny sposób pozbawiają pracy poprzez pewne kłamstwo, hipokryzję i jednocześnie psuje się cała ta misterna z drugiej strony intryga kłamstwa tej samej gospodyni, która w tej piwnicy przetrzymuje swojego uciekającego przed wierzycielami męża. Wreszcie, jaka jest granica cierpienia, moi drodzy? Jaka jest granica cierpienia? Bo każdy z tych bohaterów coś traci. I okazuje się, że to cierpienie mężczyzny trzymanego w podziemiach, w piwnicy, w momencie, kiedy traci jedyną ukochaną istotę, tutaj znowu taki drobny spoiler, okazuje się nie mieć, nie mieć granic. On myśli tylko o zemście i ta zemsta ma wyjątkowo krwawy finał. A potem, proszę Państwa, działania pana Kim, obserwującego katastrofalną w swoich skutkach scenę furii przetrzymywanego w piwnicy mężczyzny, pana Kim, który nagle traci wszystko, co kocha, jego reakcja, reakcja polegająca na tym, że mści się za to na swoim pracodawcy, na panu Parku, jest też zaskakująca i rodzi pytania, dlaczego na nim? Czy jest to wyjątkowo związane z taką psychologią, że pan Park zupełnie nie interesuje się krzywdą, która spotkała rodzinę pana Kim, myśli wyłącznie o sobie, o swoich? Czy jest to związane też z taką długo noszoną w sobie niechęcią, e, poczuciem cierpienia i krzywdy w stosunku do tych ludzi, którzy nie zauważają tych biedaków na dole. Oni dla nich nie mają znaczenia, są właśnie jak te karaluchy, e, które trzeba zniszczyć. Moi drodzy, ten film porusza bardzo dużo motywów. Motyw rodziny również jest tutaj ukazany i to w wyjątkowo, powiedziałabym, różnym świetle. Jest ten motyw takiego konfliktu, sporu, proszę Państwa. Jest motyw niestety śmierci, zabójstwa, jest motyw zemsty. Mamy do czynienia z tym motywem biedy, wykluczenia, mamy do czynienia z motywem cierpienia, ale też i miłości. A zatem warto zobaczyć Parasite, bo jest to obraz, który naprawdę, mimo że z początku nas może bawić, zostawi nas z dużą liczbą pytań. W jakim społeczeństwie żyjemy? I kogo tak naprawdę należy winić za ten stan rzeczy? Czy rodzinę Kimów, która rzeczywiście przekracza kolejne granice etyki, moralności, żeby pożyć wreszcie na jako takim poziomie?
Czy rodzinę Parków, którzy do rodziny Kimów odnoszą się zupełnie tak, jakby nie byli jednostkami ludzkimi? Z tym pytaniem, proszę Państwa, Was zostawiam. Być może zechcecie obejrzeć Parasite, ale pamiętajcie, że to jest moja opinia, wyłącznie moja. Nie wiem, czy zgadza się ona z opiniami recenzentów, krytyków filmowych. Ja jednak uważam, że jest to obraz wart obejrzenia i może być przydatnym materiałem jako tekst kultury podczas egzaminów maturalnych. Dziękuję za uwagę.